Witam, tu Aristejo na wyspie Fastland. Czas podjąć pewne decyzje. Okazuje się, że zostało mi tu już do pokonania, znaczy się w ogóle na tych czterech wyspach już bardzo niewiele armii i możemy nie zdążyć zebrać tyle doświadczenia, aby awansować na następny poziom przed pokonaniem pająka. Dlatego wydaje mi się, że korzystniej będzie po prostu udać się na pająka i odblokować sobie dalszą część fabularną. Tym bardziej, że taki zbieg okoliczności, że będziemy mogli skorzystać z pewnej umiejętności mojej Walkirii, która zagrzeje moich wojowników do walki, a to się może przydać, gdyż z pająkiem szałem nie będziemy walczyć. A to jednak zwiększy inicjatywę i szybkość. Okej. Następna sprawa, ani się nie zorientowałem, a mój kruk stworzył dla mnie pewien zwój. I trochę mnie właśnie wkurza to, że gra nas nie informuje o takich sprawach, a przynajmniej ja nie wiem, jak to tak na szybko sprawdzać. No dobrze, ale użyjmy tego. I co tutaj? Nie, tutaj nic. Użyjmy jeszcze umiejętności, czy tam czaru, płonące oczy, to zwiększy nasze dowodzenie o 20%. To się na pewno przyda. I teraz tak, tutaj mam bardzo dużo runek umysłu, a to nasuwa mi taki pomysł, żeby zainwestować tu, tu i rozwijać to na maksa. W tej chwili to nie jest duża różnica, tylko 100 do dowodzenia, ale na trzecim poziomie będzie to już 700. Cóż, jeszcze w tym odcinku przejdziemy się tutaj po okolicy, bo tak się składa, że sporo rzeczy nie pozbierałem, przegapiłem i tak dalej. To zresztą widzicie gwiazdki. Gdzie to było? Tutaj. Oj. No i niestety znaleźliśmy się w piwnicy, a nie chcieliśmy tego. Trzeba bardzo ostrożnie podchodzić, żeby... Okej. Gdzie to było? Tu. O! Płaszcz słoneczny. Zobaczmy, co to jest takiego. Ubranie plus 2 do intelektu i 100 do dowodzenia. Akurat bardzo mi się to przyda. Tym bardziej, że noszą taki łach, który na pająka się na pewno nie przyda.
Okej. Co tu jeszcze mogę zrobić, żeby wspomóc moją armię? No tu niestety ubogo. Nic. Przenieśmy się w inne miejsce, gdyż tutaj pamiętam, że nie pozbierałem kryształków i jakiegoś tam zwoju. O, kryształek już widzę. A tutaj właśnie pojawiła się pewna armia. No i niestety są strasznie silni, więc nie będziemy ich zaczepiać. A armia ta jest nam potrzebna po to, abyśmy odzyskali pewien amulet dla naszej koleżanki, która przemienia się w zombie. O, a to jest raczej słabe. Cóż, musi... Aha, nie, zaraz, zaraz, tu jeszcze coś pamiętam, że przegapiłem. O, właśnie. I co to takiego? Aha, kasa. To nawet całkiem przyzwoita. Może tutaj zrekrutujemy brakujących nam żołnierzy. No ale akurat tych nie chciałbym w bitwie tracić, ale bierzemy ich. Bierzemy. Reszta nie jest zbyt ciekawa, ale możemy coś tutaj sprzedać. Na pewno tego nie chcę, to na pająka się nie przyda, to nie. O, tego też nie chcę. Reszta się jak najbardziej przyda. Tutaj, czy tu można było kogoś fajnego kupić? Tu właściwie są dwa sklepy. Aha, to tu w razie czego 9 mogę znaleźć. W ogóle trochę mało ich już jest. Z wróżbitami podobny problem. Tylko jedno źródełko. I to już bardzo wysychające. Dla zainteresowanych jest taka opcja polegająca na pokonaniu pająka bez straty jednostki. Możecie obejrzeć u Jarcika, który właśnie pokazał metodę na trollowanie pająka. Ale ja jej nie zastosuję, ja troszeczkę inną. O, czy 15. Oczywiście moja jest gorsza, ale Ale jest moja. Czyli tylko oni. Nie no, ja nie mogę dopuścić do tego, żeby moi wróżbici zginęli, bo zobaczcie sami, źródełko wysycha. Dlatego zastosujemy nieco inną taktykę. Teraz przeniosę się tam, gdzie zmierzymy się z wielkim pająkiem, czyli na Easterling. I tu dokonamy bardzo ważnej, znaczy wprowadzimy w życie bardzo ważną decyzję, a mianowicie nie oddam ich moim wróżbitów na pewną śmierć. Was raczej widzę na flance. Chociaż czy to na pewno ma sens? Może tak. Tak, a tu zakupimy tych sprawdzonych żołnierzy. Wilki morskie naprawdę sprawdzały się w wojowniczej księżniczce. Mam nadzieję, że tu mnie nie zawiodą. Natomiast drugą formacją będą białe miśki. Tu gdzieś był sklep i wiem, że tutaj nawet jotunków można było kupić. A ta wiedza w przyszłości może być istotna. Bo tym razem niestety nie skorzystamy. O, akurat. Styknie. Teraz chodzi o to, jak to najlepiej rozstawić. Nie no, tu raczej bym to zamienił. A może tak. No nie wiem, zobaczymy w bitwie, jak to się sprawdzi. Tak, i nie jest prawdą, że dostałem od jarlów oraz wróżbitów łapówkę za umożliwienie nie uczestniczenia w bitwie. To jest nieprawda, to rozsiewają te plotki moi wrogowie. Jak ich znajdę i ustalę, to będzie wielkie lanie. Olaf się nimi zajmie. To jest tak, czy ja wszystko zrobiłem? Czy ja w ogóle Krukowi kazałem pracować nad No właśnie. Byłbym zapomniał. Oczywiście chcemy kolejny taki zwój. Tutaj skorzystałem. Tutaj. Czy ja coś mogę jeszcze? Chyba nie. No nic, dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym pokonamy pajęczycę. Czy to jest pająk, czy pajęczyca? Nie wiem. Pokonamy wielkiego, martwego pająka.